Szczepimy się.
Aby nasza rodzina była bezpieczna, a dzieci mogły bezpiecznie bawić się z rówieśnikami.
Bo na szczepionkę my seniorzy czekaliśmy cały rok, by się spotkać, pożartować, to ważny krok.
Żeby móc wspólnie trenować w Skarszewskim Centrum Sportu. Wysiłek fizyczny, odpowiednio zbilansowana dieta oraz wypoczynek wspomagają naszą odporność.
Bo chcę bezpiecznie pracować.
Bo chcemy pomagać mieszkańcom. Jesteśmy odpowiedzialni. Wiemy, że jesteśmy potrzebni.
Bo zdrowie jest najważniejsze, a dzięki szczepieniom budujemy odporność zbiorową.
Szczepimy się, bo to kwestia naszej odpowiedzialności za rodzinę, za najbliższych, za sąsiadów, za gminę Skarszewy i za całe Kociewie. Bardzo o to proszę, warto się zaszczepić.